No dobrze, kochani, spacerowo. Tak, z innej strony kontynuując ten temat nie i tak, o którym już tak <laughs> dużo mówię, już nagrałem kilka filmików. Takie coś jeszcze się objawiło i to jest bardzo istotne. E, bardzo, bardzo. Bo wiecie, my gdzieś tam poruszamy się w różnych polach energetycznych, które mają różne częstotliwości. I to jest ciekawe, że nawet takim na przykładzie, załóżmy, bycia w jakimś kraju. Inna energia jest w Portugalii, tu gdzie jestem chwilowo. Inna energia, inna częstotliwość jest w Polsce, inna jest w Anglii. I to jest tak, że kiedy przebywamy w tych miejscach, my, można powiedzieć, dostrajamy się do tego pola. <laughs> Tak samo jest z ludźmi. Jesteśmy z kimś i dostrajamy się czy do grupy ludzi, do pola danej grupy, danej osoby. I czasami te pola w swoim, w swojej częstotliwości, jak w radiu, są słyszane przez nas, a czasami nie. To jest tak, jak się nadaje na jakiejś stacji, jak jest jakaś stacja radiowa i my dostroiliśmy się do tego pola i słyszymy siebie. Ale jeżeli te pola są niedostrojone i każdy nadaje na innej stacji radiowej, no to <laughs> nie ma możliwości usłyszenia siebie. I wiecie, to jest bardzo istotne, bo czasami myślimy o tym, że gdy nadajemy czy odbieramy na innej częstotliwości, to nieraz to możemy interpretować, że jest jakiś opór, albo jest jakieś nie i tak dalej. Ale właśnie, że nie. To nie o to chodzi. My po prostu każde nie możemy rozbudzić swoim tak swojego serca. To jest oczywista sprawa. Ale trzeba też wziąć pod uwagę to, że my, będąc w jakichś przestrzeniach energetycznych, my po prostu nadajemy na jakiejś konkretnej fali radiowej, w cudzysłowie, i jesteśmy słyszani albo niesłyszani. <laughs> I to tak jak jest jak w tej chwili. Ja sobie mówię do was i kto rezonuje z tą moją falą mojego odbior, odbiornika i nadajnika, no to słyszymy się. Czasami były też takie sytuacje, Uuu, jaki dźwięk. Były takie sytuacje, że ktoś do mnie pisał i mówi: słuchałem ciebie i w ogóle to totalnie ze mną nie rezonowało. Po dwóch, trzech latach wróciła ta osoba i posłuchała mnie i nagle ciach, jest. No, ale chciałbym waszą tylko uwagę zwrócić na to, że żyjemy w różnych polach energetycznych. Jeżeli w jakieś wejdziemy, co może wyglądać, że siebie nie słyszymy, to tak naprawdę to nie jest kwestia tego, że się słyszy, nie słyszy, że jest jakiś opór, czy jakiś nie. Po prostu nadajemy na innych falach. <laughs> Takie to proste. A co zrobić, żeby nadawać na tych samych falach? To jest bardzo ważne pytanie. I powiem wam tak. Wszystko zaczyna się od tego, czy chcemy. Czy chcemy nadawać na wspólnej fali. I to jest bardzo istotne, bo to wiąże się z naszym wyborem. Wybieramy różne przestrzenie, wybieramy osoby, wybieramy grupy i to jest wybór. W zakresie naszej świadomości, czy wybieramy, czy chcemy. I wtedy ta decyzja tak naprawdę sprawia, że my możemy się dostroić do siebie nawzajem, jeżeli chcemy tego. Bo jak nie chcemy, to <laughs> nic z tego nie będzie. Ale jeżeli chcemy i chcemy z kimś nadawać na wspólnej fali, to w... najlepszym sposobem na to jest po prostu cisza. Usiądź z daną osobą naprzeciwko siebie, zacznij oddychać, patrzeć sobie w oczy, czy na początku zamkniętymi oczami i w ten sposób pola dwóch istot się dostrajają do siebie i zaczynamy tak regulować ten swój odbiornik i nadajnik, że zaczynamy siebie widzieć i słyszeć. I na tym to polega. Tak więc, kochani, najlepszego dostrajania się w świętym wybieraniu siebie, no właśnie, w każdym kolejnym dzisiaj. Trzymajcie się, hej. A to taki widoczek. I tak dostrajając swoje radio, które tak naprawdę w takim urzeczywistnieniu obejmuje wszystkie częstotliwości, Z tym, że będąc w tych ciałach fizycznych, emocjonalnych i tak dalej, to no, są te różne zakresy. My wibrujemy w zależności od tego, jak jemy, jak przede wszystkim myślimy, jakie są nasze interakcje z naszą przeszłością, w jakim mentalnym, emocjonalnym stanie po prostu codziennie jesteśmy. Bo to chwila jakiegoś uniesienia, coś fajnego się dzieje, och, ach, to jeszcze nie wszystko. To te wibracje mają się osadzić. Ale tak dostrajając ten odbiornik swój, to gdziekolwiek zmieniamy jakieś miejsce, czy wchodzimy w jakąś nową przestrzeń, czy spotykamy się z kimś, czy długi czas się z kimś nie widzieliśmy i się spotykamy, to naprawdę można na fali emocji, na fali jakiegoś entuzjazmu się cieszyć i och i ach, ale wtedy nie ma tego głębokiego wglądu i takiego połączenia z miejscem, z osobą i tak dalej. Dopiero kiedy zanurzymy się w swojej ciszy, w swoim sercu, kiedy spotkamy się z kimś i ta cisza nas obejmie, wtedy budzi się to połączenie. To zestrojenie się tego odbiornika radiowego i zaczynamy widzieć siebie, słyszeć siebie, czuć miejsce, słyszeć miejsce. Także, kochani, to jest cudowna przygoda i warto zwrócić uwagę na to, że my takimi, w takich polach się poruszamy cały czas, wchodząc do czyjegoś mieszkania, czyjegoś domu, spotykając się z kimś, spotykając się z jakimś miejscem, jakąś przestrzenią. Czasami te pola nas wsysają. To jest mega ciekawa sprawa. I zaczynamy wszystko widzieć przez to pole. <laughs> I to też jest ważne doświadczenie, by przejrzeć, że może być tak, że będąc w jakiejś przestrzeni energetycznej, będąc z kimś, w ogóle będąc z kimś nawet blisko, to naturalnie my się zestrajamy z tym polem i zaczynamy funkcjonować jako jedno w jednym polu. I warto zobaczyć, że czasami te pola wpływają na nasze widzenie całości. To jest mega temat, który można by było wspaniale rozwinąć, ale tak w tym krótkim filmiku chcę waszą uwagę zwrócić, że faktycznie gdy się jest w jakimś polu, wejdzie się w jakieś polo, pole, czy zostanie się wessany w to pole energetycznie, bo coś tam nas emocjonalnie pociągnie, jakaś wizja, jakiś obraz, jakaś myśl i jesteśmy w tym, to po czasie nas zaczynamy postrzegać rzeczywistość przez pryzmat tego pola.
I ona zaczyna się zmieniać. I nie jest to ani dobre, ani złe, po prostu się tak dzieje. A świadomością mamy się rozszerzać i widzieć więcej. Że tak naprawdę patrzymy na przykład na rzeczywistość przez pryzmat swego pola, czy pola, w którym się znajdujemy, z którym się zespoliliśmy. Tak więc, kochani, to jest mega cudowne, kiedy zaczynamy widzieć siebie jako jedność połączona, a, a te energie, które są tworzone przez miejsce, przez osoby, przez kamienie, <laughs> przez różne idee, które łączą, to może to być po prostu filtr dla naszego postrzegania siebie nawzajem. Tak więc, kochani, zawsze do serca. W sercu jest objęcie każdej częstotliwości, każdego odbiornika, który nadaje i odbiera. I chociaż możemy nie rozumieć, nie słyszeć, to wiemy, że w sercu jest to, ta iskra życia, źródła, Boga. Wszystko wiemy, prawda? To znaczy, wiedzieć można jedno, a gdy to się odczuje, gdy się to doświadczy i zobaczy się poprzez odczucia, przygodę odczuć, to zaczyna to być tak klarowne, tak niesamowite i świadome, że możemy się wyborami naszymi poruszać. Co wybierasz w swoim życiu? W jakim polu chcesz być? Jaką przestrzeń pragniesz wzmacniać w swoim życiu? Najlepszego.